Ja jestem Norel i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj specjalnym gościem jest Ziom Ziomowski i dzisiaj sobie zagramy w statki. Ziom Ziomowski. Przywitaj się kulturalnie.
Pa. Pa.
Kulturalnie, do widzenia się mówi. Czekajcie, poszedł se. Przerwa na planie. Przerwa na planie.
Dzień dobry!
O, przywitał się chociaż raz.
No! Przywitałem się i to jest mój kanał i ty go nie przejmujesz. Nie dałbyś rady.
Za trudne.
Tak. Zwłaszcza, że sam ogarniasz swój kanał lepiej ode mnie. Chociaż możecie zdecydować w komentarzu. Kto lepszy.
Oczywiście, że ja, nawet nie decydować. <laughs>
No, bo jeszcze się boisz, że się okaże na odwrót. Ja muszę podpiąć mojego routera. XD. Nie ma tak podpinać router. I gadać, że mi router padł. Nie! 0% routera, ale żyje! Już się miał wyłączać.
A tak w ogóle, to ja gram sobie w Quizland.
Amen. Może dołącz do tego mnie. Miałeś grać w statki! Norel! Rozwiążemy ten konflikt i wrócimy do państwa. Już przemówiłem Norelowi do rozumu. Wystarczyło tylko...
Rundę.
Nie, drzeć się na niego. To zawsze.
O, popatrzcie, 10 do 3 dla mnie.
Tak, tak. I wiesz, że ty to powiedziałeś, kiedy ty to skończyłeś gadać, a chwilę potem się dopiero załadowało? Idę. Dobra, ludzie, jak to robimy? Jakie ustawienie? Takie? Mówicie, że to dobre ustawienie?
Nie, beznadziejne.
A, to zmienię. Tak, żeby mógł trafić. Niech ma tę przyjemność.
Dobra, ja już jestem gotowy.
Będzie. Tego nigdy nie kapnie. Ale kiłka ci! A nie będzie. No, jakie ładne masz. A ja sobie ustawiłem rekina tam. Rekinado. Pozdro dla wszystkich kumatych. Ogólnie to teraz ty strzelasz.
Ja ci na czacie napisałem. Chciałbym, żebyś...
Wiem.
No szybciej, kałamarnico!
No, jakby... To ty strzelasz. <laughs> O, strzeliłeś. Ale kiłka ci! <laughs> Ej, ja strzeliłem w G7 i mi trafiło! <laughs> Ale fart! Chodź, tu zaraz jakąś ripostę znajdę.
A ty mnie w dwójkę zastrzeliłeś?
No.
Mówisz, nie strzelaj do ryb, jak ty mi nic nie trafiłeś. Nopku. No nie, ty się nie możesz mianować.
No to mówię, że...
Ty się nie możesz
To mówię, żebyś ty nie strzelał do moich ryb, nie?
Nie skumałem. Drodzy widzowie.
A jaką nazwę ma?
Ej, ja wcelowałem tu, ludzie, a on trafił mi tu.
Ale co? Jaką ma nazwę? Ziomowski 12 sub in.
It.
In pisze.
In? Muszę to zmienić, zanim będę z kimś grał.
<laughs> W ogóle co to za nazwa?
Muszę to zmienić, zanim z kimś zagram.
Ziomowski 12 sub in.
Możesz? O, mam mojego paluszka, który wygląda jak kubańskie cygaro. Stary, nigdy mi nic nie trafisz.
Zostało jeszcze?
Tak, zostało. Bo w mojej jaskini gracza zawsze się znajdą paluszki. Wściekły Neyman je mandarynkę. Oglądałeś ten film? A to fajnie. I proszę pod żadnym pozorem nie wpisywać tego filmu w YouTube. Szybciej kałamarzanko. <laughs> Pozdro dla Golden Eleven. Nie pytam. Fajną konwersację prowadzimy na czacie. Wiesz co? Twoja mina tego nie mówi. <laughs> Co? Kiedy? <laughs> Ja sobie siedzę na czacie, a ten mi statek zabił.
<laughs>
A jak będziecie chętni na live'a z Minecrafta,
To piszcie nie.
to piszcie tak i serduszko dla poległych. Pamiętajcie o serduszku dla poległych, ważna rzecz. Więc jak chcecie live'a z Minecrafta, to piszcie tak i serduszko. Dajcie. Dla poległych okrętów moich.
No.
W końcu na początku napisałem: do zobaczenia na dnie oceanu. Jezu, jakie genialne są te teksty.
A ja tu napisałem.
Ty za chwilę to znowu wysyłasz.
Nie, nieprawda.
Teraz szybko usuwa.
Nie. Tego ci jeszcze nie napisałem.
Czat włączony przez drugiego gracza.
Mhm.
A ty teraz możesz nie pisać, czy co?
Nie! No God. O, co my tu mamy?
Ej, to ty wygrywasz.
Mhm. I'm win. I'm a winner.
Chyba low.
Chyba ty jesteś los. A mam. O, to mi teraz ładnie zostało, bo mam ładny statek do wytropienia.
Dobra, truje tu ma.
Mówisz? Mówisz, że tą, którą ci właśnie zatopiłem, na dnie oceanu się zobaczycie.
To nie truje?
To dwuja. Chyba. <laughs> Loser.
Ej, faktycznie to dwóje.
XD. Ale mam przewagę dwóch okrętów. Już jednego.
Ale piątego?
Nieważne.
No to ich powtórzę.
No chyba, że teraz magicznym cudem. Gdzie to może być, ludzie? Hej! Hopsasa. Mam zamknięte oczy. Nie, nieważne.
A mi teraz...
Nie! Trafiłem cię!
Do zobaczenia na dnie oceanu!
Zamknij się.
Czemu włączyłeś czat? Bym ci teraz...
Bo nie.
Oraz
Trafiłem ci jednego! O, fajnie. Masz starszego chorążego. Ej, stary, patrz! Trafiłem ci, a mi nie zostało w tym. Nie dało mi strzelić jeszcze raz.
Dało, gdzieś tu strzeliłeś przypadkowo, bo ty kliknąłeś dwa naraz, nie chcąc.
Nie! Jestem debilem, bynajmniej.
No, zgodzę się na ten rewanż. No to twoja porażka to fatalna.
Zamknij się. Ale nigdy bym się nie spodziewał, że tam go umieścisz, tego statka. Dobra. Trzeba zmienić ustawienia floty.
A wiecie, co oznacza słowo jeden?
Ja do tej pory nie wiem, co to oznacza, tak czy nie?
<laughs> I właśnie dlatego go nurtuję tym. Do zobaczenia na dnie oceanu gramatycznego, na którym się znajdujemy. Gdzie indziej strzeliłem, ale trudno.
Napisałem ci coś na czacie.
Ja się ciebie coś zapytałem na czacie. I przynajmniej nie mówisz tak jak nasz pan z techniki. Czata.
<laughs> I wyślij mi na czata przez 3.
To tak jakbym, nie wiem, powiedział: wyślij mi to na Wi-Fi'a.
<laughs>
Ludzie!
Jak na Wi-Fi, co to za Wi-Fi?
Wi-Fi.
O Jezu! Jak się da, nie da się wysłać na Wi-Fi.
Przez Wi-Fi się da chyba. Zależy w co.
O!
Kurde.
Ej, bo ty widzisz moje statki.
Co, czy to ja? Czy to są dwa statki?
Nie.
No możliwe, że... Dobra, to jest lotniskowiec jak nic.
A skąd ty taki pewny?
Bo to jest lotniskowiec.
Ja wiem, co ty tam masz, ja wiem, co ty tam masz.
To co tam mam? Powiedz.
A nie. Serio. <laughs> Nie, nie przerywaj.
Nie przerwałem XD. Czekaj, co?
Ja mo.
A, nie, właśnie. Nie.
Oni mnie nie widzą tego.
XD, choć myślałem, że tam mam jakiegoś drugiego.
Mhm.
O! Więc jeśli jesteście chętni na live'a z Minecrafta, to piszcie to.
Dajcie łapkę.
O nie, wiem. 10 łapek w górę.
To jest niemożliwe u ciebie. U mnie jest 10 pod każdym, a u ciebie 3.
Nie, dobra. 7 łapek w górę, bo tyle jest przeciętnych oglądających film. 7 łapek w górę i lecę z live'em w Minecrafcie.
A jak będzie 10, to muszę zrobić niespodziewanek.
Okej. 10 i macie niespodziankę. Także łapki w górę, bo przed chwilą pobrałem YouTube Studio. <laughs> Macie swoją niespodziankę.
A jak łapki potem odejdą, to nie robimy.
To usunę to.
To nie robię niespodzianki.
To usunę filmy. A nie ma czegoś takiego jak zapis u mnie. Więc albo jesteście na live, albo was nie ma. No chyba, że... Znaczy będzie na zapisu tyle, ile mi się zmieści. Więc ogólnie. Tylko gorzej jak się kapną, że nie mam konta z tego Xbox Live nie mam. Gorzej jak się chopy kapną, że nie mam Xbox Live. Chopy i dziewczyny. Wydaję... Ej, nazwę ten odcinek statki, a w opisie napiszę: wydajemy z siebie niezidentyfikowane dźwięki.
Ja nie przebudzę dopiero w połowie odcinka ponad.
To zrobię odcinek, w którym będziemy wydawać niezidentyfikowane z siebie dźwięki.
Przesuń się, gdy na niego zaproś.
Ale ogólnie przynajmniej jedna osoba na live będzie. Ja to wiem, bo będę...
O, wygrałem!
Ja to wiem, bo będę sam z innego konta. Tak. A potem w przyszłości, kiedy będę miał więcej niż 2 suby...
Dom, dom, dom! Zwycięzca, zwycięzca, zwycięzca. O.
Nie mam żadnych medali.
No popatrz sobie, gdzie ja tam miałem.
Serio, tak to ustawiłeś?
Nie, to było auto. Ja tego nie ustawiałem.
Mhm.
Myślisz, że dlaczego ja tak zawsze szybki jestem? Bo se daję na auto i jedynie jeden statek się krzywia.
Mhm.
No mogę przyjąć ten rewanż. A jak malutko szybkość ma.
Te statystyki mnie bolą. Nie, chwilę. Wyciągnę sobie z mojej floty coś. Co sobie wyciągnę z mojej floty?
Dobra, ja już mam.
Dobrze, stawię tu. Kilka rzeczy mogliśmy zauważyć z odcinka
Poprzedniego.
Statki 5. Ci co widzą mój ekran, wiedzą o co chodzi.
A teraz stateczki
Cześć!
O, pierwszy strzał i już koniec.
Serduszko dla poległych. O!
A myślałam, że tego statka nie trafisz.
Serka. Nie wiesz, że ja wszystko trafię. Oprócz tego, czego nie trafię.
Czyli nic.
Bo ja wiem wszystko.
W dół czy w górę?
Ludzie, ja wiem wszystko. Oprócz tego, czego nie wiem. Ale tak jak mówię, bo ten live z Minecrafta naprawdę mi ciąży. Więc 7 lajków i live z Minecrafta.
Ale, ej, dawaj! Ej, dawaj, jak będzie dawaj, jak będzie 12 like
Bo wiem, że możecie. No.
czy 11, a robisz konkurs na 20 zł.
Okej. Odbiję sobie to w 5 dni.
No, ale o 20 zł.
No spoko. No to zrobię, okej. Nie, 20 lajków.
Nie masz szans, jak ty ledwo tyle subskrypcji masz.
Dobra, ciul tam. Ma przybyć subskrypcji. Ludzie, przybędzie, jeśli do końca, załóżmy maja, do maja przybędzie mi 10 subskrypcji od ludzi, których nie znam, dostaniecie konkursa.
Ale to się mogę inaczej nazwać.
No i co mnie to? Konkursa wy dostaniecie na 20 zł. Norel, ty też bierzesz w nim udział, o ile się zgłosisz.
No ja...
Ja będę...
W komentarzach zgłoszenia czy na Discordzie?
No. Nie mam Discorda. Mam Messengera naszego.
<laughs>
Mam fanowskiego Messengera, jakby kogoś interesowało.
Tylko z kolegów, bo inaczej nie dodają.
Nieprawda, możecie go znaleźć. Mr. Cheese and Mr. Plant.
Nie, bo jest prywatny.
Nie. To jest prywatny?
A co ty byś myślał?
Aha, ja go ustawiłem normalny. Pewnie jakiś administrator coś tam wywalił. Ciul tam. Poprawię to kiedy indziej. Teraz nie mam na takie rzeczy czasu.
Założysz inną grupę.
Założę grupę, którą nazwę Fani Ziomowskiego. I tam będą szczegóły konkursu.
Wiesz, że tam widać twoje nazwisko na Messengerze.
Ci nazwę inaczej! Jaki problem? Jesz ten sezam?
Nie, tam nie dodawaj.
Dodam cię i tak. Stary. Dobra, będziesz...
A ja się nie nazywam normalnie.
Ja zjem sezam z resztek. Ja zjem najlepsze sezam.
Więc pamiętajcie, 7 dni i macie live'a z Minecrafta przynajmniej 2 godziny. Nie wiem, czy ktoś będzie chciał patrzeć, jak mnie zabija szkielet przez 2 godziny. Ale nie. Ogólnie niektórzy przechodzą Minecrafta 15 minut, a ja po 15 minutach w grze zrobię sobie prowizoryczną bazę dopiero. A jak niektórzy po 15 minutach w grze już mają portal do endu. Mikstury. To jest smutne. Dobra, ciul tam. Nie jestem prosem w Minecrafta. O, coś mi na czacie napisałeś. Napisałeś mi coś na czatach.
Wszyscy.
Mayday, mayday, to nie wiem. Inspirująca strategia. Nie, imponująca lud. Człowiek za burtą.
<laughs>
Się.
Ale to coś, że ja wszystko nie pamiętam, gdzie to pisałem.
Chyba wysłałem ci udanej zabawy.
Dobra.
A,
No, ja celuję w 5K.
5K?
A nie, bo to już celowałem. To leci.
5K?
Nie.
Nie ma.
Celownik?
I like you can see.
Nie.
Ogólnie, chłopie, już 5 razy tablet mi wypadł, że powinieneś już znać moje położenie na pamięć. Ale okej.
Jam.
Morel. Ziomek.
No, wiem, że fajna.
Nie. This is very, very not intelligent.
Chyba inteligencją.
Ja staram się zaimponować angielskim, którego nie znam. Więc...
I wcale się go nie uczył w szkole.
No. I wcale nie mam z niego trój. A nie. Mam piątkę. Ze strzelania.
Dobrze to ująłeś. <laughs>
Zrobiliście. No stary, gdzie ty pochowałeś te statki?
Nie wiem, ale wiem, że tobie została tylko dwuja.
Dwuja!
Dwuja. Nie, bo ci się nie da mieć dwój. Ale wie kiedy
Nieprawda. Ej, a pamiętasz?
ta nasza pani, która się nazywa Jolanta i na nazwisko ma Nata.
Nie!
Ktoś to słyszał?
Nie. <laughs> Nie mogę
Bo wyjdzie sobie podgłośnik, polej ze mną, ja to serio powiedziałem.
Serio?
Mhm.
A wiesz, że mogą mi zdenoty, no, że zdjąć film za to? Podawanie nazwisk. Samo to, że
Powiesz do twojego kolegi, który się zgodził?
Na pewno! Jak ktoś ogląda ten film, to nie jest botem. I poza tym YouTube będzie mnie słuchał XD.
Może dostaniesz mail?
No bardzo.
No.
I ciekawy jestem, czy to przechodzi, te filmy wszystkie przechodzą.
A ciekawe, czy ja jestem, czy kiedyś ruszysz się
Zamknij się. Ciekawe jest... Wiesz... A, to mój żółw jest teraz.
do dzieła, ruszczyk kałamarnicu, czy jak to było?
Myślałem, że twój. Kałamarzańko! <laughs> Pozdro dla Golda.
Szybciej, kałamarnicu.
No, traf to! Aha, nieważne. Ja jestem honorowy. Ty nie.
No.
Ludzie, to jest takie nudne. Jeśli ktoś to jeszcze ogląda.
Napisz komentarz.
A i pamiętajcie o lajkach. Napiszę w tytule statki, ale ważne jest ważną informacją. W opisie, w opisie, w opisie, w opisie będzie ważna informacja. Już się tak nudzę, że naprawdę śpiewam XD.
Już się tak nudzę, że śpiewam.
<laughs> Możecie zobaczyć, jak ja ładnie śpiewam na pewnym filmie. Kopię diamenty. Hurra! Kopię diamenty. Kopię diamenty, kopię diamenty, których nigdy nie wykopię, bo kopię je drewnianym kilofem. Takie mam IQ. Nie no, żarcik. Nigdy nie próbowałem wykopać diamentów drewnianym kilofem.
Serio, pogramy trzykrotną przewagę, ale
Pa, pa, floto Norela.
nie miałeś tam dwójki.
Serio? Nie. Stary, ja ją O! Młodszy chorąży. Nie, to nie jest młodszy chorąży. No, młodszy chorąży. Chorąży marynarki. <laughs> I dostaję plus 100 tych punkcików, na których mi bardzo zależy.
Gdzie ty przyszło?
Tu miałem to.
Co?
No tu miałem tego, to dwóje.
Sprawdź sobie, gdzie miałem te dwóje.
Ale 10 sekund mi przyszło, robimy szybki opening.
To ty sobie robisz opening.
A ty się patrzysz, a widzowie oczekują nowego odcinka.
Widzowie mają...
Pa.
No pa. Pa, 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 pa. A pożegnamy się ładnie. Do widzenia. Twoja kolej. Twoja kolej. No pożegnaj się ładnie.
Cześć.